Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj pięć ostatnich subków. Muszę na wstępie powiedzieć, T V N potrafi w seriale medyczne. Kiedy szpital był wielkim hitem, teraz jego los podzielił Szpital Świętej Anny, który ogląda się znakomicie. Gdybym miał powiedzieć, który serial jest lepszy, to miałbym niezły dylemat, jednak forma tego odcinka będzie nieco odbiegać od tego, co można było zobaczyć w poprzednich odcinkach. Szpital miał jeden mały defekt, o którym szerzej rozmawiali aktorzy na podcaście Kai Sosnowskiej. Nie mieli wątków prywatnych, a Szpital Świętej Anny ma. Kto wtedy nie chciał zobaczyć, co robi poza pracą Dominika Gajda, Eryk Wajman, Robert Szewczyk czy Anna Nowicka? Podejrzewam, że prawie każdy, a przynajmniej w przypadku pierwszej dwójki. Też zależy, jakie byłyby to wątki, bo jeśli takie, jakie miał Wojtek Jarosz w dziewiętnaście plus i wyszło co wyszło. Delikatnie rzecz ujmując, zepsuli postać. To chyba tak nie bardzo i taka konwencja była znacznie lepsza niż ciągłe romanse, każdy z każdym i tak dalej, i tak dalej. Szpital Świętej Anny jak na razie nie ma żadnych wad, a przynajmniej ich nie widzę. Owszem, zdarzają się różne małe wpadki, typu serce ma cztery komory i gada to Kaja, która jest kardiologiem. Można śmiało powiedzieć, że serial jest kontynuacją szpitala, tylko z inną główną obsadą. Niektóre pielęgniarki grały tu i tu, o czym zresztą był osobny film. Gdyby w szpitalu były wątki prywatne, to byłaby kopia jeden do jednego. Na początku mieliśmy dojazd do pacjenta, w późniejszych odcinkach zrezygnowano z tego, jak na razie w Ance też to jest. Reszty nie będę wymieniać, ponieważ jest to trochę bez sensu. Ogromnym plusem Świętej Anny jest to, że nie skupia się aż tak na pacjencie jak w szpitalu. I nie robią z tego biednego chorego durnia, który musi za wszelką cenę coś odwalić. Czy jego znajomi, rodzina, czy ktokolwiek. Tylko skupia się na lekarzu, czego trochę zabrakło w szpitalu. Tam pacjenci brylowali, a lekarze byli jedynie dodatkiem i niszczycielami dobrej zabawy. I na końcu powiem jeszcze jedno. Dobrze, że w Ance nie ma setek. W szpitalu strasznie mnie to męczyło. Podsumowując, seriale bardzo dużo łączy i zarazem dzieli. Wspólny mianownik jest taki, że są nagrywane w tej samej hali, o czym chyba jako pierwszy informowałem, widząc krótkie wycinki na stronie T V N-u. Nie powiem, który jest lepszy, ponieważ jeden i drugi jest był świetnym serialem, przy którym nie trzeba zbytnio myśleć i można się wyluzować, a przy okazji czegoś nowego dowiedzieć. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz szpital, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, który serial według ciebie jest lepszy, Szpital czy Szpital Świętej Anny.